W imię Jezusa Chrystusa, pełniąc Bożą wolę. Te słowa, Jasiu, umieściłeś na swoim prymicyjnym obrazku. I kiedy dzisiaj żegnamy Cię tutaj na ziemi, jesteśmy pewni, że te słowa do końca w swoim życiu wypełniłeś. Bo przecież z wiarą i miłością, jaka była w Twojej rodzinie, w Twojej parafii, jaka była w Twoim sercu, poszedłeś, aby w imię Jezusa Chrystusa pełnić Bożą wolę. Pełnić wolę posługi kapłańskiej i tutaj, na polskiej ziemi, i 20 lat na ziemi brazylijskiej. Odszedłeś z tego świata 30 czerwca, w ostatnim dniu, kiedy w naszych parafiach kończyły się nabożeństwa czerwcowe, nabożeństwa do serca Jezusowego. Kiedy miałbym dzisiaj szukać hasła na zakończenie Twojego życia, to tym hasłem byłoby: był cichy i pokornego serca. Niedużo mówiłeś, a tak wiele pracowałeś. Niedużo było w Twoim życiu tego, co miało być okryte chwałą, a tak dużo było prostoty, otwartości serca, posługi względem innych. Tak jak powiedział dzisiaj kaznodzieja, wielu paralityków przyprowadziłeś do Chrystusa, aby oczyścić ich z grzechów, aby ich uzdrowić. Tak jak modliliśmy się, wierzymy, że oglądasz już dobra Pańskie w krainie żyjących. Jesteś już czwartym naszym rocznikowym kolegą. Nie tak dawno, w lutym, pożegnaliśmy Bogusia. Dzisiaj żegnamy Ciebie. Chociaż smutek przebija z naszych serc, to jednak ufając w wielką miłość Pana Boga, wierzymy, że tam z góry będziecie nas tutaj na ziemi wspomagać. Nas, rocznik 1995. W szczególny sposób dziękujemy za dar Twojego kapłaństwa. Kapłana, który razem z nami został wyświęcony. I tak mocno ufamy w Twoje orędownictwo. Jasiu, dziękujemy Ci za Twoje ciche i pokorne serce. Niech Bóg zabierze Cię do siebie. Bądź razem z naszymi kolegami w chwale nieba. My będziemy ofiarować modlitwę z naszej strony, a Ty wspieraj nas z góry. Odpoczywaj w pokoju.